Jeśli przeszkadzają Ci reklamy na Twoim iPhone'ie, istnieje kilka opcji blokowania lub wyłączania reklam, które pojawiają się w aplikacjach i witrynach internetowych, z których korzystamy na naszym iPhone'ie. W tym filmie pokażę Ci najczęstsze i najskuteczniejsze metody. Jednym ze sposobów blokowania reklam na naszym iPhone'ie jest blokowanie wyskakujących okien lub okien pop-up Safari. Typowe okna, które pojawiają się po kliknięciu dowolnego miejsca na stronie internetowej i zawierają reklamy. Aby je zablokować, wystarczy otworzyć ustawienia iPhone'a, a następnie przejść do opcji Safari. Możesz również wyszukać je na pasku wyszukiwania u góry ustawień. Kliknij Safari i spośród opcji, które się pojawią, zobaczysz jedną o nazwie blokowanie wyskakujących okien lub okien pop-up. Musisz ją po prostu aktywować. Inną opcją jest ograniczenie danych, które zbierają od Ciebie, aby wyświetlać Ci reklamy. W ustawieniach iPhone'a najpierw przejdź do opcji prywatności i bezpieczeństwa, a następnie przejdź do części dotyczącej reklam Apple i wyłącz ten przełącznik, który powoduje, że zbierają informacje o Tobie, aby później je usunąć. Inną opcją jest przejście do części dotyczącej czasu ekranowego, a następnie kliknięcie jej w obszarze treści i prywatności. Ograniczenia: jeśli masz to wyłączone, nie możesz nic tutaj zrobić, a jeśli masz to włączone, przejdź do opcji reklam Apple, która jest tutaj. Jeśli masz kod, musisz wprowadzić czas ekranowy i teraz naciśnij opcję poniżej, aby nie zezwalać. Możesz również pobrać zewnętrzną aplikację, która służy do blokowania reklam na Twoim iPhone'ie. Jest kilka dobrze znanych, ale ta, którą lubię używać, to AdGuard. Poszukaj jej w App Store, pobierz aplikację i teraz po prostu musisz ją otworzyć i kontynuować kroki, które aplikacja mówi. Aby móc ją skonfigurować, po prostu kliknij tutaj, aby przejść do wszystkich okien, a teraz to, co nas prosi, to przejście do ustawień naszego iPhone'a i powrót do Safari, jak wiesz, lub przejdź tutaj przez ustawienia, lub wyszukaj to na górnym pasku. Teraz musimy przejść do części rozszerzeń, kliknij tutaj i musimy aktywować wszystkie, które są z AdGuard, aktywować to, a następnie to, co musimy zrobić, to przejść do Safari i na dowolnej stronie internetowej, która normalnie ma reklamy takie jak ta, czyli YouTube. Musimy zrobić następujące rzeczy. Klikamy na dwa, które pojawiają się w lewym dolnym rogu, a następnie klikamy Zarządzaj rozszerzenia, jak widać, tak jak się wyświetla na zielono. Idealne w przypadku, gdy jest wyłączone, należy kliknąć, aby pojawiło się na zielono. Teraz klikamy tutaj ponownie na dwa przyciski i klikamy na AdGuard. Klikamy i klikamy na Zawsze zezwalaj. Klikamy na Zawsze zezwalaj na wszystkich stronach internetowych, co jest drugą opcją. Klikamy tak. Teraz możesz przeglądać YouTube bez żadnych problemów i bez pojawiających się reklam. To takie proste i to wszystko. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, jak korzystać z iPhone'a, wysyłamy sztuczkę dziennie w naszym newsletterze. Jest całkowicie bezpłatna i mają w opisie. Dzień, w którym jesteś naszą sztuczką, której nie widzisz.